Powstania styczniowego, bo obchodzimy sto pięćdziesiątą rocznicę tego powstania, naszego zrywu narodowego. A więc najpierw kazanie, a później nabożeństwo. Niczym Sybir, ni kajdany, ni męczeńskich tortur król, lecz narodów duch zatruty, to dopiero bólów ból. Słowa Adama Mickiewicza, które wskazują na to, że duch narodu może być zatruty obcymi ideologiami. I dzisiaj to przeżywamy, kiedy nasz duch jest zatruty ideologią bezbożnego materializmu, konsumpcjonizmu oraz prądami, które płyną z zachodu, a które chcą zniszczyć instytucję małżeństwa przez to, że są legalizowane pary homoseksualne. We Francji już to zalegalizowane. Na nic nie pomagają protesty ludzi. Nawet jeden w katedrze centralnej katedrze we Francji, Notre Dame, popełnił samobójstwo jako wyraz protestu przeciwko temu, co się dzieje. Któż nas może ocalić, jak nie Matka Najświętsza? W wyniku rozbioru wielonarodowej Rzeczpospolitej w osiemnastym wieku spadła na naród polski wielka klęska. Polacy liczyli w Rzeczpospolitej obojga narodów około czterdzieści procent, a więc nie byliśmy w większości. Większość obywateli wielonarodowej Rzeczpospolitej to byli ludzie z innych narodów, ale kochali Polskę jako swoją ojczyznę i nie wyobrażali sobie życia poza nią. Tak trzeba powiedzieć, że prawie cała populacja żydowska mieszkała w granicach Rzeczpospolitej. I gdyby nie Polacy, Żydzi by nie ocaleli jako naród. Dlatego tak ze wzruszeniem ramion odnosimy się do tego, jak czasem niektóre czasopisma, tak zwane postępowe, zarzucają nam antysemityzm, a w gruncie rzeczy należymy do narodów, którzy najwięcej ratowali Żydów i w Jad Waszem w Jerozolimie wśród dwudziestu czterech tysięcy tych, którzy ratowali Żydów, Żydów w Jad Waszem jest specjalne takie muzeum, to Polacy zajmują ponad sześć tysięcy. Toczy się proces beatyfikacyjny rodzinie Ulmów z Rzeszowskiego, która liczna rodzina ratowała Żydów.
No, sytuacja była w Polsce ciężka, nie zawsze się dało Żydów ratować. Tylko chcę zwrócić na to uwagę, że gdyby nie Polska, populacja żydowska by dzisiaj na świecie nie istniała. I dlatego trzeba zdawać sobie sprawę z tych fałszywych przekłamań, które są w lokalnej prasie i w mediach. Polacy nie pogodzili się jednak z utratą samodzielnego bytu państwowego. Choć zaborcy czynili wszystko, aby przed rusyfikacją i, przez rusyfikację i germanizację wynarodowić Polaków. Ich sojusznikiem okazał się Kościół katolicki, który na ziemiach Polski był nie tylko instytucją kościelną, ale i narodową. Bez Kościoła nie doszłoby do utworzenia państwa polskiego za księcia Mieszka Pierwszego. Państwo polskie ma historię wraz z historią Kościoła na ziemiach polskich. I Kościół był głównym czynnikiem, który zadecydował o istnieniu państwa polskiego. Dlatego ci, którzy walczą dzisiaj z religią, z Kościołem, są w gruncie rzeczy nieprzyjaciółmi też i narodu polskiego. Nic więc dziwnego, że wszyscy wrogowie wiary katolickiej sprawdzili się na przestrzeni naszej historii jako wrogowie polskości i polskiej kultury. W przeciwieństwie do naszych sąsiadów, Polska pojawiła się na mapie Europy równocześnie z przyjęciem chrztu przez księcia Mieszka Pierwszego w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Obecnie Kościół katolicki w Polsce jest tak jak przed wiekami najlepszym sojusznikiem polskiego narodu. Wrogowie wiary katolickiej szkalują, tak jak przed wiekami, duchowieństwo zakonne i diecezjalne. Przez pryzmat urojonych czy też możliwych potknięć osób duchownych szkalują wiarę katolicką i zasady katolickiej moralności. Nie podkreślają nigdy tego, co Kościół dobrego uczynił w przeszłości dla polskiego narodu i co czyni nadal, opiekując się biednymi, schorowanymi, co czyni w formacji duchowej, wychowania społeczeństwa, dobroczynności szczególnie w czasie wojen, troski o chorych, niepełnosprawnych, bezdomnych oraz troski o Polaków zamieszkałych poza krajem. Tam jest Polonia, byłem w Niemczech ostatnio, gdzie są księża, tam są polskie szkoły. A byłem w Niemiec, parafii na terenie Niemiec, dużej parafii, gdzie nie odprawia się ani jednego nabożeństwa w języku niemieckim. Wszystkie nabożeństwa są w języku polskim, wszystkie kazania, spowiedź tylko w języku polskim, rekolekcje także tylko w języku polskim. Więc tych rzeczy się nie, nie nagłaśnia.
Bez Kościoła katolickiego nie byłoby dzisiaj na mapie europejskiej Polski. Tym problemem nie zaprzątają sobie głów ateiści, komuniści i ich następcy liberałowie. Oni obecnie czują się więcej Europejczykami aniżeli Polakami. I to nawet wtedy, gdy w Polsce mieszkają. Historycy zatroskani o obiektywną prawdę zgodnie podkreślają, że najlepsi autentyczni pobożni katolicy to zarazem najlepsi Polacy, gdyż to oni najlepiej naśladują Chrystusa, który po boku najwięcej ukochał swoją ojczyznę. Płakał nad Jerozolimą przed jej upadkiem. Chrystus jako Bóg i człowiek wiedział, co spotkać miało po powstaniu w siedemdziesiątym roku. Cesarz Tytus otoczył miasto Jerozolimę i głodem zmusił ich do poddania. Głód był taki wielki jak i na Ukrainie w latach trzydziestych, że nawet dochodziło do tego, że matki zjadały swoje dzieci, do ludożerstwa. Głód jest straszną rzeczą. Po trzecim rozbiorze Polski Polacy podejmowali walki z zaborcami o odzyskanie niepodległości. Walki te kończyły się na ogół tragicznie. Jedynym w pełni zwycięskim powstaniem było powstanie wielkopolskie, które wybuchło dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku po wizycie Jana Paderewskiego w Poznaniu. Jan Paderewski to wielki muzyk i równocześnie Kresów, człowiek Kresów, bo bez Kresów, bez ludności kresowej, ludność na terenie dzisiejszego państwa mówiłaby językiem rosyjskim lub niemieckim lub angielskim. Kresowiacy, których się tak nie docenia i nie szanuje. Nasze państwo nie dąży do tego, żeby im zabezpieczyć jakiś rozwój kultury, podczas gdy Niemcy sprowadzili z Kazachstanu aż siedemset tysięcy swoich rodaków. To tak tylko na marginesie wspomnę. I tym powstaniem wielkopolskim kierował Józef Dobór-Muśnicki, a jego córka Lewandowska spoczęła w Katyniu. Jedna z nielicznych kobiet, która podzieliła los naszej, naszej inteligencji w Katyniu, w Miednoje, w Butyrkach, Piatychatkach, Nalibokach, Koniuchach. Jest bardzo duża liczba tych miejsc, nie chcę tak w nieskończoność wymawiać, gdzie najlepsi synowie polskiego narodu zostali rozstrzelani przez Rosjan, przez Sowietów.
W tym powstaniu wielkopolskim wziął udział również ksiądz biskup Andrzej Wronka, który tu był sufraganem przed podziałem diecezji, tu bierzmował w tych stronach. Wspaniała postać, bohater narodowy. Grenschutz go postrzelił, bo żeby Polacy na Śląsku głosowali za Polską, to jako kleryk jeździł do Strzelc Opolskich i na wiecach mobilizował Ślązaków, którzy byli germanizowani, żeby opowiedzieli się za Polską. I skutek tego postrzału właściwie od tego zmarł. Wywiązał się nowotwór, który był przyczyną jego zgonu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Ale tego nie żałował. Cieszył się, że dla Polski mógł cierpieć. Więc Kościół wychowuje prawdziwych patriotów, dla których życie nie jest ważne nawet, tylko Polska. Dzisiaj niestety słowo patriotyzm nie jest mod-, nie jest w modzie. Dzisiaj ważniejszy jest Europejczyk niż Polak. Nie wypowiadam się tu jako przeciwnik Unii Europejskiej, bo organizowanie się, gdy chodzi o wzajemną pomoc, może być użyteczne, ale jak ono wygląda, to sami z mediów wiemy dobrze, że nie wszystko jest tak, jak to twórcy Unii Europejskiej z Konradem Adenauerem i de Gasperim sobie wyobrażali. A Robert Schuman, twórca Unii Europejskiej, jest kandydatem do krajów Europy Środkowej. Ale dzisiejsi przywódcy Unii Europejskiej odeszli od tych pierwotnych ideałów tych twórców Unii Europejskiej. Drugim takim powstaniem zwycięskim było powstanie śląskie, zorganizowane przez głęboko wierzącego Ślązaka i patriotę Wojciecha Korfantego. W wyniku tego powstania przyłączono do Polski najbardziej uprzemysłowioną część Śląska z Katowicami na czele. Obejmowała ona trzy tysiące dwieście trzynaście kilometrów kwadratowych. Powstanie styczniowe w przeciwieństwie do powstania listopadowego było partyzantką. Swym zasięgiem objęło szczególnie Królestwo Polskie, Litwę i zachodnią Białoruś, w niewielkim tylko stopniu Ukrainę, Wołyń i Podole, ze względu na słabość polskiego żywiołu na tych terenach. Wybuchło ono w styczniu tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, a jego bezpośrednią przyczyną było zarządzenie Aleksandra Wielkopolskiego, naczelnika rządu cywilnego Królestwa Polskiego, branki ośmiu tysięcy imiennie, imiennie wskazanych rekrutów. Powstańcy, którzy początkowo liczyli około trzydzieści tysięcy żołnierzy, choć później udało się ich zmobilizować do walki około dwieście tysięcy osób, nie mieli żadnych szans na zwycięstwo z potężną liczbową armią rosyjską, liczącą około pięćset tysięcy żołnierzy. W powstaniu tym wzięła też udział grupa włoskich żołnierzy pod dowódctwem pułkownika podniesionego w czasie powstania do rangi generała. Był to Francesco Nullo, związany z przyszłym papieżem, błogosławionym Janem dwudziestym trzecim. Poniósł on śmierć w czasie walk z wojskami carskimi pod Krzykawką. Chcę także przy tej okazji wspominać, że solidarność czasem wywołuje cuda. Kiedy było powstanie listopadowe, to studenci wrocławscy, Niemcy, z Polakami walczyli z Rosjanami o wolność Polski. Także nie jest ważne, kto kim jest, tylko jaka dusza w nim jest. Bo są szlachetni także i Niemcy, i Rosjanie, i Ukraińcy. A u nas też podłych ludzi nam obecnie nie brakuje. Powstanie styczniowe poparł swoim wysokim autorytetem papież, dzisiaj już błogosławiony Pius dziewiąty, wielki przyjaciel narodu polskiego. Zraził totalnie do siebie rząd rosyjski, który interweniował, żeby pewne słowa potępienia papież wycofał, czego papież nie uczynił jako przyjaciel naszego narodu, którego nie było na mapie. Więc tak pamiętajmy, że ratunkiem zawsze dla uciemiężonego narodu był papież, obojętnie jakiej narodowości. Tak samo i obecny papież, jak sami zauważacie, jest dla Polaków bardzo życzliwy ze względu na postać błogosławionego Jana Pawła drugiego. Powstanie to trwało około piętnastu miesięcy. Przekształciło się ono w wielką wojnę ojczyźnianą dzięki masowemu poparciu duchowieństwa zakonnego, klasztorów oraz duchowieństwa diecezjalnego. Po prostu powstańcy mieli oparcie tam, gdzie był klasztor męski czy żeński, gdzie były parafie. Po prostu tam się czuli bezpiecznie, że nikt nie doniesie i nie zdradzi. Cieszyło się ono też poparciem społeczności, szczególnie wiejskiej. Ludzie majętni, bogaci byli bardziej ostrożni, żeby nie utracić majątków. Natomiast prosty lud wiejski, robotnicy okazali się większymi patriotami niż inteligencja. Tak było i po wojnie. Najbardziej włączyli się w budowaniu ustroju komunistycznego inteligenci wiejscy. To oni stanowili zaplecze Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Natomiast ta ludność wierząca, chłopska, rolnicza trwała przy kościele i trzymała się zasad zdrowego patriotyzmu.
Duchowni nadali powstaniu charakter religijny. Klasztory, plebanie były oparciem materialnym dla powstańców. W nich mieściły się magazyny broni oraz żywności. Powstańcy nie znaleźli natomiast poparcia u ludzi majętnych w Polsce, bogatych. Jednym z wybitnych przywódców powstania styczniowego był na Podlasiu, na Podlasiu ksiądz Stanisław Brzuska, podniesiony do rangi generała. Tak się złożyło, że niedawno byłem w Sokołowie Podlaskim, na tym miejscu, gdzie Rosjanie powiesili go. Tak jak wielu księży zostało powieszonych właśnie za to, że wystąpili w obronie narodu polskiego. Dlatego taką nikczemnością jest odmawianie dzisiaj Kościołowi ducha te, tego autentycznego patriotyzmu. Powstańcy stoczyli z Rosjanami około tysiąc dwieście bitew. Wśród przywódców powstania znaleźli się Marian Langiewicz, pierwszy dyktator powstania, i wielki przywódca Romuald Traugutt, który po, po klęsce powstania styczniowego został w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku powieszony ze swoimi współpracownikami na stokach Cytadeli. Obecnie na tym miejscu znajduje się krzyż. Obok niego Rosjanie pozbawili życia około tysiąca jego przywódców i około trzydziestu księży, a ponad stu księży zesłano na Sybir. Poza tym Rosjanie wywieźli na Sybir około czterdziestu tysięcy powstańców. Około dziewięć tysięcy takich przywódców udało się na emigrację na zachód. W ramach represji powstaniowych Rosjanie skonfiskowali około trzy tysiące majątków. Tych szczegółów represji powstaniowych jest bardzo dużo, dużo, nie chcę ich tutaj wyszczególniać. W każdym bądź razie Romuald Traugutt, ten, który został powieszony ze swoimi czterema największymi przywódcami, miał być powieszony ich dwunastu, ale car Aleksander pozostałych ułaskawił. Ale kiedy zostali wieszeni, trzydzieści tysięcy warszawiaków klękło w tym momencie, śpiewało Święty Boże, Święty Mocny i Boże coś Polskę, ale ten refren był: Ojczyznę wolno racz nam wrócić, Panie. I jeśli dzisiaj są uroczystości w Warszawie i czasem Radio Maryja nadaje te, te uroczystości, przebieg tych uroczystości, proszę zauważyć, jeśli ktoś nie zauważył, że warszawiacy nadal śpiewają Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie, ku oburzeniu władz. To może na tyle, żeby nie przedłużać dalszy ciąg W następnym kazaniu, bo jeszcze mam tutaj wiele, ale jakiś memoriał to taki z tego, że mamy bardzo dużo dobrych stron, ale i też jest wśród nas dużo zdrajców, ludzi podłych. I Traugutta donosi, na Traugutta donosili do Rosjan Polacy. Teraz się toczy proces księdza Władysława Bukowińskiego, który w Kazachstanie. Proszę zauważyć, miał większe zaufanie do Niemców niż do Polaków. I apostoła ewangelizował, chrzcił, udzielał sakramentów w domach niemieckich. Polaków się bał. U nas teraz w minionym okresie mamy podane, bo I P N już nam podał, czterysta sześćdziesiąt tysięcy za donosy pobierał pensję, a milion i sto pięćdziesiąt tysięcy za darmo donosił na swoich współobywateli. Także to jest jedna z wielkich wad naszego narodu, interesowanie się nadmierne, co się u sąsiada dzieje i ewentualnie donosami. Także na marginesie tego starajmy się o innych myśleć i mówić dobrze. Nie interesować się nadmiernie cudzymi wadami, ale własnymi, a jeśli już coś mówimy, to tak jak Chrystus mówi, mówmy to, co u nich jest, jest dobre. I strzeżmy się takiego właśnie szpiclowania, takiej wścibskości, bo to było jedną z największych przyczyn upadku powstania styczniowego i ta wada niestety w naszym społeczeństwie pokutuje. A Władysław Bukowiński będzie nie za długo beatyfikowany. Dlaczego o tym mówię? Bo u mnie powstała praca doktorska pani Asynger ze Strzegomia, obroniła ją już. I w Rzymie, to w Rzymie dzisiaj świat jest taki, że wszystko wiedzą. Zwrócili się do niej o przysłanie tej pracy do Rzymu dla celu beatyfikacyjnej. I ona ją wysłała. I to, co tu wam mówię, to na marginesie tej pracy doktorskiej. Ale wracając do tego, to jeszcze w następnym kazaniu powiem, więc trzeba powiedzieć, że ci szlachetni Polacy byli ludźmi bardzo maryjnymi. Pieśni maryjne były na ich ustach. Tak samo Mickiewicz, główne dzieło, zwraca się do Matki Boskiej. Panno Święta, co jasnej bronisz Częstochowy w ostrej sieci bramie. Wschodnie sanktuaria to były takie przytułki polskości, jak Matka Boża w Podkamieniu. To była najuroczystsza kon-, konsek-, koronacja Matki Bożej w okresie przedrozbiorowym w Podkamieniu. Osiem dni trwały uroczystości. I to dobrze zorganizowane. W każdym razie na marginesie tych słów chcę powiedzieć, że Polak, który ma cześć do Matki Bożej jest najlepszym równocześnie obywatelem. Dlatego Mickiewicz w trzeciej części Dziadów użył takiego słowa: Vivat Polonus unus defensor Mariae. Niech żyje Polak, jedyny obrońca Maryi. Amen.